Witam serdecznie w ostatni dzień turnieju szturmowego, pięciogwiazdkowego, bez światłości. Mam jedną szansę, zobaczymy, jak daleko z nią zajdę. Na razie jest top jeden procent. Mimo że obrona jest e, cały czas na E, ale to jest dla mnie bardzo ważna informacja, bo w sobotę już mamy szturm, czyli jutro. I wiem, że ta obrona na pewno się nie sprawdzi i będę musiał coś tu pokombinować innego. No dobra. Ta obrona na papierze nie jest jakaś straszliwa. Tutaj mi Kitty jest w ogóle absolutnie zbędna, chyba że suszę tylko, żeby odbić. Tylko czy karta, która jest na skrzydle, będzie tą suszę tak często mi dawała? No jest Ludwik, może tak się zdarzyć. Dobra. Spróbujmy tak zrobić. Jakby się udało tą suszę odbić kilkukrotnie, to przeciwnik byłby totalnie bezużyteczny. <clears throat> No nic, zagrajmy na razie. Kurczę, trochę chcę iść po niebieskie, trochę chcę iść po fiolety. Dobra, pójdę po fiolety. Rozbiję sobie trochę te niebieskie. O Jezus, aż takie kombo nie było mi potrzebne. Dobra. Oczywiście Gosek jest dosyć problematyczny przez tą jego skórę. I mogłem tutaj zabrać sobie na przykład Fransa, żeby ułatwić sobie zadanie. Ja bym chciał chyba tą stronę wybić. Co nie jest aż takie proste. <clears throat> Dobra, i została sama sama złotka z Ludwikiem, którzy już nie będą aż tak groźni dla mnie, bo mam Kitty odpaloną. No i zresztą już naładowane wszystkie karty. Frida oczywiście jako dispel. Jakiś czas temu na off-topiku, jak byłem na polskim czacie, kiedy mercowaliśmy, to ktoś tam mówił, że nie bierze z portalu Fridy, bo jest, bo ktoś mu powiedział, że jest bardzo słaba, że pierwsza pada na wojnach i że w ogóle kiepska karta. No dla mnie Frida jest rewelacyjną kartą. No wiadomo, statystykami już odstaje od, od pozostałych, ale no czy Dispel i jakieś tam powiedzmy całkiem przyzwoite obrażenia plus minus pięćdziesiąt cztery procent do ob-, obrony przeciwko lodu, lodu, czy to jest złe? Wydaje mi się, że, że nie, że to jest całkiem spoko opcja.
Dobra, jest ciemnopierz. I tutaj mi się Kitty aż tak faktycznie nie przyda. A może uda się wziąć... Kurczę, no chciałbym... Chciałbym tego ciemnopierza wyciszyć. Tylko pytanie, czy Proteusz ustoi i czy go zdążę załadować. Może wezmę cało, cało. Dobra, spróbujmy. Próbować zawsze można. Tylko teraz tak. Mam tylko jedno składanie fioletowe i zero niebieskich. Więc chyba zagram na razie to, co jest tutaj oczywiste. Hm. Nic się nie pojawia niestety. Może z dołu fiolet? Ok, jest fiolet z dołu, tylko że ciemnopierz już odpali. Hmm. Trochę źle zagrałem, bo mogłem poczekać najpierw, aż ten uderzy. Bo chcę wyciszyć tutaj Milady i zagrać niebieskie. O Jezus. Jedna tura do precyzji jeszcze. No i tu chyba już jest koniec mojego turnieju.
<clears throat> Najchętniej bym uderzył w Sneferu, ale nie mam za bardzo jak. Dobra, spróbujmy znaleźć niebieski jeszcze z dołu. Jest niebieski z dołu, tylko jest jeszcze jeden duży problem. Ten problem to brak Fridy, żeby zdispelować Ludwika. No ale dobra, zabijmy go. Aha, dobra, oślepiony jestem. Masakra. Mm, to boli. To niestety boli. I podbicie Ludwika oczywiście zniknęło. No tego już oczywiście nie uciągnę, bo Himeros... Nie, Fo... <clears throat> Fonus mnie tutaj zaraz zabija. Okej. Także szybki turniej z mojej strony. Pytanie brzmi... Zostały trzy ataki i... Myślę, że utrzymałbym się w jednym procencie, gdybym te trzy ataki teraz wygrał. Ale na chwilę obecną ich nie będę wykupywał. Zobaczę jutro rano. Także trzymajcie się i dajcie znać, jak wam poszedł turniej.